Bardzo lubicie oglądać, co do nas przychodzi, więc kolejna przesyłka. Otwieram ją razem z Wami i pokazuję, co tu jest. Później zrobię pewnie z tego dłuższe filmiki i opowiem o każdym z tych produktów, a teraz pozwólcie, że tylko tam zrobię zajawkę. Więc mamy sztyft ekologiczny do usuwania plam przebarwień różnego typu. Bardzo fajny, jest na tyle magiczny, że czasami jest tak, że plama znika na Waszych oczach. Czyli mamy sztyft. Nowość, płatki ceramidowe pod oczy z hydrożelem. Nosi się je około godziny. Mają to do siebie, że ten hydrożel, dzięki temu, że skóra się ociepla, z tego hydrożelu do skóry wnikają składniki aktywne, także hydrożelowe płatki pod oczy. Tutaj w opakowaniu są cztery sztuki. Jak widzicie, mamy kwas askorbinowy, mamy kilka innych fajnych składników, ale o tym powiem Wam potem. Przeciwbólowe plastry na różnego typu boleści. Maseczki na twarz z kwasem hialuronowym, z fulerenami, polipeptydami na twarz i szyję. I tutaj mamy maskę z Q dziewięć. Następne to bibułki matujące. Jest ich tutaj sto sztuk, tak jak widzicie. Mają bardzo delikatny, różany zapach. Co jest świetne, kakao z kwasem hialuronowym do rozpuszczenia w wodzie bądź w mleku z niewielką ilością tłuszczu i z orzechami. Także mega fajna rzecz. Zupa bananowa, instant, zdrowa, z warzywami. Ma tylko siedemdziesiąt osiem kalorii. Także słuchajcie, jak głód, to taką zupkę zamiast jakiegoś e, dziwnego shitu ze sklepu. Mamy tutaj jeszcze pełno e, kakao z jodem dla dzieci. Dzieci uwielbiają. Także mamy tutaj saszetki z mlekiem e, do roztopienia, e, mega pyszne. Mamy tego więcej. Żel do mycia buzi Ocean Beauty, zwykły żel do mycia, demakijażu twarzy, szampon mocno oczyszczający skórę głowy oraz włosy z węglem drzewnym, jest czarny. Nie bójcie się, jeżeli jesteście blondynkami, on nie <laughs> przebarwia blond włosów, także jest rewelacyjny. Szczególnie dla osób, które mają przetłuszczające się włosy na przykład, tak? Bardzo fajnie jest, bo um, unosi też um, od, unosi też włosy od skóry.
Peeling enzymatyczny z efektem gommage mleczny o zapachu kokosu. Tutaj mamy mleczko S O D, bardzo mocno nawilżające, z antyoksydantem, regeneruje, nawilża skórę, przywraca też równowagę hydrolipidową, także mega, mega nawilżenie. Kordyceps, serum z, kordyte-, z kordycepsem, nawilżająco, regenerująco, przeciwzmarszczkowy. Maczużnik jest bardzo dobrym składnikiem aktywnym, który wygładza zmarszczki i regeneruje skórę. To mamy to. Co mamy tutaj jeszcze? Jak widać, krem na okolice oka z algami brunatnymi, czyli fukoidany. Mamy tutaj jeszcze żel do mycia twarzy dla osób, które mają problemy z trądzikiem, które mają skórę młodzieńczą i różnego typu wypryski. Bardzo fajny żel myjący. Mamy tutaj też do niego mm, tonik właśnie. Co my tutaj jeszcze mamy? Co tutaj jeszcze mamy? Mamy wkładki Herbal Energies, czyli z ziołami. Pokazuję Wam po kolei, różne rzeczy tutaj są. Matujący krem typu B B, nawilżający, rewelacyjny. Sprawdzę na sobie, jak będzie się zachowywał, ponieważ ja lubię takie matowe wykończenie. Dam Wam znać. Mamy tutaj jeszcze zestaw dla osób, które mają problem z wypadaniem włosów. Mamy szampon z aktywatorem, mamy maskę z aktywatorem i mamy wcierkę do skóry głowy, żeby wzmocnić i odżywić cebulki, żeby zaczęły lepiej funkcjonować. Mamy tutaj napój z melisą. Jak ktoś ma problem z zasypianiem, to wieczorem przed snem można sobie taki soczek wypić. O, rewelacyjne płatki, plasterki na nos, które oczyszczają z zaskórników nosek, skórę. Mamy peelingi z placentą owcy, rewelacyjne, bardzo fajnie złuszczają naskórek zużyty. Balsam wiśniowy, ochronny na usta. Ślimak to jest po prostu bestseller. Krem ze ślimakiem na okolice oka. Jest tutaj pięć saszetek po dziesięć mililitrów.
Mamy tutaj jeszcze eksfoliant do twarzy z serii Collagen Active, czyli z aktywnym kolagenem i kwasem hialuronowym. Mamy również tutaj um, żel modelujący owal twarzy, czyli na drugi podbródek, na to, żeby właśnie tutaj ten owal się podniósł. Bardzo fajny żel do masowania i do poprawiania elastyczności skóry, który wyrównuje też jej strukturę. Mamy tutaj kompleks z kofeiną, który redukuje także ilość tkanki tłuszczowej w okolicy policzków i podbródka. Także słuchajcie, rewelacja. Nie wiem, czy wszystko, o wszystkim chyba powiedziałam. Czekajcie na następne filmiki, będą o po, po pojedynczych produktach. Stworzę też takie pokrótce informacje właśnie, co to za produkty, dlaczego warto z nich korzystać. A na razie to tyle.